Witam ponownie. Szeliniak to nie jedyny szkodnik, akurat nie na tej powierzchni. Robię już tą drugą powierzchnię robimy, ale na tej powierzchni też dużym szkodnikiem okazuje się jeleń albo od niedawna widoczny łoś na naszych terenach. Proszę zobaczyć, tak wygląda sosna. Ugryziony czubek, odrost, a tak powinna wyglądać. A tak wygląda. Jest po prostu odgryziony czubeczek. I ta sosna po prostu w tym roku będzie boleć. Może na jesień odpuści po boku e, sosnę, e, pęda popuści, puści na boku, ale to dopiero może na jesień. Dlaczego mówię, że jeleń albo, albo łoś? Raczej to jeleń. To widać tutaj ślad. I on tak sobie idzie, idzie po kolei i będzie ścinał. Hmm. Tutaj tak nie widać, tam, na, tam dalej było właśnie tak zgryzione. Z dziesięć metrów kwadratowych to jest, nie ma nic. Tutaj o, o tu bardzo ładnie widać jest. Tu jest bardzo ładnie widać. Proszę zobaczyć. Sosenka zgryziona. Kolejna. Tu już jest powyrywana po prostu. Nie ma ani jednej. Nie ma, nie ma, nie ma. Po prostu tu szedł sobie jeleń. A tu jest jakiś duży ślad, słabo widoczny. Już deszcz już zamknął. Nie ma, nie ma, dopiero tu się pojawiają. I tam, o, tam dopiero widać jest fajnie. Tu jest ugryzione, cała, ugryziona, ugryziona, ugryziona. I tak chwilę nie ma, dopiero tam znów się coś pojawia. Także nie jest, Szeliniak nie jest jedynym szkodnikiem. Jest jeszcze jeleń, czy tam też łoś. Łosia od dwóch lat mamy tutaj. Pracuje już ponad dziesięć lat. Od dwóch lat dopiero jest u nas na naszym terenie łoś. No niestety przyszedł i nie za bardzo chce odejść. No ale cóż. To tak, aktualizacja do tamtego pierwszego filmu o szkodnikach. Nic, trzeba walczyć. Pozdrawiam, trzymajcie się.